Justin lubi wędrować z rodziną, gdyż to ich ulubione hobby. Pewnego dnia podczas wędrówki po lesie Justin znalazł porzucony samochód ze starym, zamkniętym pudełkiem w środku. Postanowił dowiedzieć się, co w nim jest. Zanim przejdziemy do dalszej części tej historii, poproszę Cię o zostawienie subskrypcji na naszym kanale. Jeśli możesz, to polub ten film i kliknij w dzwoneczek. A tymczasem przechodzę do historii. Justin i reszta rodziny Johnsonów lubili wędrówki. Jeździli do najlepszych miejsc do wędrówek w całym kraju. Czy to po lasach, na wzgórzach, czy w góry. Pewnego weekendu postanowili pojechać do lasu oddalonego o 100 mil od ich domu. Rozłożyli kemping, gdzie spędzili noc, szukając świeżych grzybów do zebrania. Chłopiec zdał sobie sprawę, że zgubił resztę swojej rodziny, ponieważ powędrował zbyt daleko. Mamo! Tato! Krzyczał, ale nikt nie reagował. Szedł z powrotem, próbując przypomnieć sobie swoje kroki. Zdziwił się, gdy zobaczył po drodze stary, opuszczony samochód. Ponieważ robiło się ciemno, postanowił poczekać w środku auta, na wypadek, gdyby pojawiło się jakieś dzikie zwierzę. Po kilkunastu minutach z daleka zobaczył swojego tatę. Justin, gdzie jesteś? Jestem tutaj, tato, odkrzyknął. Usłyszał zbliżające się kroki, a gdy w końcu zobaczył tatę, pobiegł go przytulić. Myślałem, że będę musiał spędzić tę noc sam, powiedział Justin z ulgą. Zobacz, co znalazłem. Jego tata podziwiał zabytkowy samochód. Postanowili zajrzeć do środka, zastanawiając się, czy znajdą coś ciekawego. Gdy sprawdzili bagażnik, znaleźli stare pudełko z wyrytym na nim tekstem. Jeżeli znajdziesz to pudełko, proszę, zanieś je pod wskazany adres poniżej. Vincent Davis. Ten adres jest zaledwie kilka mil stąd. Justin powiedział tacie, czy powinni go wziąć. Zapytał. Jego tata potwierdził. Było duże i ciężkie. Postawił je na ziemi i powoli otworzył. A to, co znaleźli w środku, było zdumiewające. Było tam kilka sztabek złota i zdjęcie ludzi w mundurach wojskowych. Była też biżuteria i kilka medali wojskowych. To kosztuje naprawdę dużo pieniędzy. Dziwię się, że nikt jeszcze tego nie znalazł, powiedział ojciec Justina, prowadząc go z powrotem do miejsca, gdzie była jego mama. Gdy dotarli na miejsce, Justin pokazał mamie, co znaleźli. No i co chcesz z tym zrobić? Zapytała jego matka. Nie zastanawiając się długo, chłopiec odpowiedział, że powinniśmy to zanieść pod wskazany adres. Oczywiście ktoś musi tego szukać. Jego rodzice uśmiechnęli się.
Dobra robota. Jesteśmy z ciebie dumni, że wybrałeś właściwą rzecz. Jego matka powiedziała. Następnego dnia po zakończeniu biwaku pojechali pod wskazany adres napisany na skrzynce. Gdy Justin zapukał, wyszła kobieta po 60. W czym mogę pomóc? Starsza kobieta zapytała. Witam panią. Jak się pani nazywa? Justin zapytał. Nazywam się Linda Davis, odpowiedziała. Po potwierdzeniu nazwiska ojciec Justina pokazał jej pudełko. Ona sapnęła tak zaskoczona, że ktoś w końcu je odnalazł. O matko, powiedziała przez łzy wypełniające jej oczy. Mój mąż dowiedział się, że jego dziadek zostawił mu spadek jakieś 25 lat temu. Jego dziadek zakopał to w lesie, żeby ojciec mojego męża mu tego nie ukradł. Zaczęła tłumaczyć. Mój mąż poszedł to szukać, ale nigdy nie wrócił. Znaleźliśmy jego ciało w pobliżu autostrady. Próbowaliśmy szukać samochodu, ale w pobliskich lasach nikt nie mógł go odnaleźć. To cud! Znaleźliście to, powiedziała Linda, ocierając łzy. Władze powiedziały, że prawdopodobnie jego samochód się zepsuł i poszedł szukać pomocy. Nie znalazł pomocy i zginął po drodze. Prawdopodobnie się zgubił. Linda nie mogła się przejmować złotem znajdującym się w skrzyni. Zamiast tego zacisnęła zdjęcie męża przy piersi, tęskniąc za swoim towarzyszem. Tak bardzo za nim tęsknię. Jack, pomyślała sobie. Rodzina Justina dała jej chwilę na przejrzenie pudełka. Po chwili podniosła wzrok i powiedziała: Nigdy nie mieliśmy dzieci, a ja nie mam po co wydać tych pieniędzy. Złoto nie jest mi potrzebne. Proszę, zatrzymajcie je. Chciałam tylko jego medale, zdjęcia i biżuterię, bo to jest pamiątka rodzinna po moim mężu, powiedziała. Nie, nie możemy wziąć złota. Proszę pani, to nie nasze, powiedział tata Justina. Odmawiam. Nalegam. Proszę, wykorzystajcie je na coś dobrego, powiedziała Linda, popychając pudełko w stronę Justina. Chociaż Justin i jego rodzina próbowali odmówić jeszcze kilka razy, Linda nie przyjmowała odmowy, więc odeszli z pudełkiem złota w ręku. Kiedy wrócili do samochodu, Justin zapytał tatę. Tato, dom Lindy wyglądał bardzo staro. Wyglądał niemal na opuszczony. Czy możemy go naprawić? Ojciec Justina uśmiechnął się. Zgodził się. Oczywiście, że możemy. Sprzedamy złoto i zlecimy naprawę jej domu. Cokolwiek zostanie z pieniędzy, przekażemy na cele charytatywne.
Tak więc pewnego dnia Linda była zaskoczona, widząc Justina i jego rodzinę z powrotem na swojej posesji. Powiedzieli jej o swoich zamiarach, a ona doceniła to. Zawsze marzyła o tym, by jej dom został naprawiony, ale nie sądziła, że jest to konieczne. Ten dzień stał się początkiem cennej przyjaźni między Lindą, Justinem i jego rodzicami. Odwiedzali Lindę, a ona z podekscytowaniem gotowała swoje ulubione przepisy, których dawno nie robiła. Czasami zapraszali też Lindę do swojego domu, żeby nie musiała spędzać świąt samotnie. Jej dom został wyremontowany, a ona nie mogła być bardziej szczęśliwsza. Poznała wspaniałych ludzi, a Justina traktuje jako swojego wnuka, którego nigdy nie posiadała. Zawsze marzyła o dzieciach, jednak nie mogła ich mieć. A teraz nie czuje się tylko jako babcia, ale poniekąd także jako matka. Kobieta nigdy nie myślała, że po 60. roku życia może mieć jeszcze szczęśliwe życie. Po śmierci męża była załamana, nie miała się do kogo odezwać, a teraz wszystko się zmieniło. Tak jakby los wiedział, że to idealny moment na odnalezienie zaginionego skarbu. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała. Napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie. Zasubskrybujcie nasz kanał oraz polubcie ten film. My słyszymy się już niebawem. Do usłyszenia!